Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu epetrol.pl. W ostatnich dniach mamy permanentny wzrost cen ropy na rynkach międzynarodowych. W tej chwili cena surowca już przebiła poziom 59 dolarów, jest najdroższa od wielu miesięcy i wynika to przede wszystkim z fali optymizmu związanej z jednej strony z decyzjami OPEC i głównych producentów OPEC o redukcjach produkcji w najbliższym czasie, chociażby Arabii Saudyjskiej, która na luty i marzec zamierza bardzo poważnie uszczuplić swoje wydobycie, a z drugiej strony takim impulsem dla optymizmu jest także planowany, czy zapewne już niebawem wdrażany, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, amerykański program samopomocowy warty niemal 2 biliony dolarów. Ta wielka skala zastrzyku gotówki, jaki może trafić do amerykańskich przedsiębiorców, budzi naturalnie optymizm, czy wręcz entuzjazm na rynkach i z tego powodu ropa również w jakiś sposób drożeje. Natomiast warto pamiętać, że z tego powodu także możemy być świadkami pewnych zmian zwyżkowych, jeśli chodzi o ceny paliwa. Natomiast ostatnie dni na rynku polskim jeszcze tego nie przenoszą, ponieważ ceny właściwie powtórzyły poziom ubiegłotygodniowy 4,67, to jest średnia cena benzyny 95-oktanowej. W przypadku oleju napędowego średnia ogólnopolska to jest 4,64, a jedynym paliwem, które zmieniło swoją cenę, o grosz podrożało, jest autogaz sprzedawany średnio po 2 zł i 22 grosze. Natomiast biorąc pod uwagę te nastroje rynkowe, o których mówiliśmy, i prognozy na najbliższy czas, spodziewamy się, że ceny w Polsce będą mogły się zapewne nieco korygować w górę. W przypadku benzyn ten poziom średni to jest 4,65, 4,76, w przypadku oleju napędowego 4,62, 4,73. Natomiast dla autogazu ta zmiana zwyżkowa, biorąc pod uwagę to, co się dzieje chociażby na rynku półhurtowym, powinna także być odczuwalna i zauważalna. Tutaj ceny mogą lokować się w przedziale 2,22 do 2,30, jeśli chodzi o średnią ogólnopolską w perspektywie najbliższego tygodnia.